Witam wszystkich. Dzisiaj taki krótki film, a bardziej pytanie do Was. Zastanawiam się, na w sensie już jestem, już mam podjętą decyzję, że kupię na pewno zbrojniki od pana Pawła trzy i się zastanawiam, czy ich nie dać tutaj, ale pod jednym warunkiem. Dwa zwykłe zbrojniki ancistrusy bym dał do tego małego akwarium trzydziestopięciolitrowego, bo mój brat je dostanie. Jeszcze bym dał jednego Green Dragona, ale z krótką płetwą. Właśnie te trzy bym dał, te trzy zbrojniki bym dał tam do, do wtedy tego mniejszego akwarium. Ja wiem, że z nim będzie wszystko ok, bo w tamtym akwarium kiedyś było właśnie trzy zbrojniki, dwa samce, jedna samiczka i tam wszystko było ok, one się rozmnażały. Dożyły około sześciu lat i wtedy u-, niestety umarły w akwarium z paletkami, najprawdopodobniej przez temperaturę za wysoką. I o, patrzcie, jaki ładny Green Dragon z długą płetwą. On już bardzo urósł, on był tak o, o tą tylnią płetwę mniejszy, jak go dostałem, tak coś mi się wydaje, tak coś pamiętam. Więc patrzcie, jaki ładny. I się zastanawiam, czy sobie nie dokupić teraz po jednej sztuce Snow White'a, Reda, Calico, Lemona i L chyba pięćset dziewiętnaście. To jest taki yy, jak, jak miód podobno tak wygląda, tak też sobie zobaczyłem na internecie i tak nawet ładnie wygląda. Więc dajcie mi znać, bo wtedy tutaj by było około ośmiu dziewięciu zbrojników. Zobaczymy jeszcze właśnie, bo możliwe, że wszystkie zwykłe zbrojniki oddam bratu, ale raczej sobie jednego zostawię. No więc tam pewnie z dziesięć zbrojników by było pod koniec, może na trochę więcej. I co o tym sądzicie, bo to jest jednak akwarium siedemdziesiąt litrów. Aktualnie jest tutaj siedem zbrojników i jest fajnie, jest ładnie tutaj wszystko czyszczone, tutaj glony bardzo fajnie znikają z Anubiasa. Tutaj już praktycznie też znikły, tutaj nie ma już w ogóle, więc bardzo fajnie. I no, i ekipa sprzątająca jest. Jest pięć kirysków pandy. To jest akurat albinos. Pierwszy raz albinosa widziałem, to go od razu kupiłem. Bardzo ładny jest. No i właśnie mam siedem zbrojników, cztery Green Dragony i dwa z, y, i trzy zwykłe anci-, ancistrusy. Tam najzwyklejsze. No więc możecie mi dać znać, co o tym sądzicie, żeby właśnie dokupić sobie tych zbrojników i tutaj je dać, bo mi się naprawdę wszystkie bardzo podobają. I ogólnie jeszcze się zastanawiam, czy tych pięćset dziewiętnaście nie dać do akwarium z paletkami, tylko tam jest, tam później będzie około dwudziestu ośmiu stopni. Nie wiem, czy to już nie jest za wysoko, to mam nadzieję, że mi dacie znać, czy te dwadzieścia osiem stopni dla L pięćset dziewiętnaście to jest już za dużo, a może jest ok.
Ja się za bardzo nie znam niestety na zbrojnikach, bo każdy tam ma swoje wymagania. Tutaj patrzcie, Blue Velvet, ale Blue Velvet, nie tamta jak ostatnio co pokazywałem wybladła. Tak jak mówiłem, tylko tamta jedna jest wybladła na jajeczka, ta też miała jajeczka, ale już złożyła. Ostatnio na shortcie pokazywałem, jak wyławiałem te rybki, w sensie rybki, krewetki. I jest, jest sporo tych krewetek, niedługo je będę sprzedawał, najprawdopodobniej po majówce. Ale to tylko i wyłącznie te pomarańczowe, bo tych pomarańczowych mam pełno. I co jeszcze wam mogę powiedzieć? No, żółte się małe urodziły, niebieskie się mało urodziły, są jeszcze takie bardzo fajne. Nie wiem, czy to jakiś mi się uda zobaczyć. Bo są takie żółto-białe z czerwonymi paskami. To po prostu jest żółty połączony z takim moim czerwonym, który miał białe paski. A nie wiem, gdzie jest. Tam są na pewno dorosłe osobniki. To jest jeden czerwony, drugi czerwony. W sensie czerwone krewetki, pomarańczowe są. No więc możecie mi dać, co sądzicie o tym, żeby te zbrojniki dokupić i dać je tutaj, czy to już będzie za dużo. Wiecie, najwyżej jak już będą większe, to zawsze... Ja i tak raczej jeszcze będę miał jedno akwarium na krewetki, bo brat tam chce trzymać. Niestety, to jest jego wybór. Tam chce trzymać rybki w tym trzydziestopięciolitrowym, różne. Już to mu powiedziałem, że tych molinezji żaglopłetw nie może mieć, bo są trochę za duże, to tam zobaczymy, co będzie miał. Możliwe, że tam też dam właśnie wtedy te mm, zbrojniki niektóre. W sensie zbrojniki i tak tam dam te, które mówiłem, ale że dam krewetki właśnie. Krewetki tam na pewno będą, ale zobaczymy jakie. Mam nadzieję jeszcze teraz do pana Rybki, że chociaż jedno akwarium w hodowli będzie z krewetkami najróżniejszymi. Warto mieć, czy tam wystarczy ro-, rogatka dać, jakiegoś korzenia napowietrzanie z filtrem i, i będzie pięknie. One się tam będą rozmnażać. Mam nadzieję, że kiedyś będzie tam w hodowli właśnie chociaż jedno akwarium poświęcone krewetkom. No i oczywiście wpadajcie do tych kanałów, które są zawsze w opisie, czyli do pana Rybki, do pana Pawła, czyli do pani Kamili. Bardzo was wszystkich pozdrawiam. Dajcie znać w komentarzu co do tych zbrojników. Dziękuję za oglądanie.